Natomiast Microsoft tutaj stwierdził, że rzuci nam trochę kłód pod nogi. Dwa tygodnie temu, dwudziestego czwartego kwietnia, zaczął blokować możliwości wykorzystywania w forkach, czyli w tych nieoficjalnych modyfikacjach Visual Studio Code. Zaczyna blokować po prostu możliwości instalacji i używania oficjalnych extensionów, które tutaj były wykorzystywane przy kodowaniu w tym momencie do C C plus plus. Powoli zaczyna to iść coraz bardziej w kierunku blokowania kolejnych tooli, które pomagają na przykład w przypadku kodu Python, czy pomagają w przypadku kodów TypeScriptu, które są głównie używane w vibe kodowaniu. Być może jest to spowodowane tym, że teraz w majowej, w majowej jakby tutaj odsłonie najnowszej, najnowszego Visual Studio Code wersji jeden sto wchodzi nam po prostu agent, który będzie miał praktycznie takie same możliwości jak bezpośrednio Windsurf czy, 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 czy inne podobne tego typu programy. Out of box dostęp do serwerów M C P, wyszukiwanie kodu, inteligentne indeksowanie z pomocą embeddingów, po prostu całego GitHuba, do tego dostosowany model OpenAI wersja cztery jeden specjalnie pod kodowanie, więc jakby z jednej strony będziemy mieć przejęcie za trzy miliardy dolarów Windsurfa, a z drugiej strony będzie jakby systemowa blokada możliwości wykorzystywania dobra tego środowiska V S Code dla innych.
No i zobacz, Krzysiek, czyli mamy po raz kolejny to, co jest Apple, na linii Apple i Google, czyli zamykanie w swoich bańkach na zasadzie hej, książę, to jest moje środowisko, ja je zamykam dla ciebie. Przy okazji kupuję sobie z rynku numer dwa. Mamy najlepsze modele na świecie, jeśli można uznać, że OpenAI są najlepsze na świecie, no ale pewnie są całkiem niezłe, te O trzy, O cztery rokują, jeśli chodzi o reasoning. No i, i się troszeczkę może poprzewracać na tym stoliczku, a to jest rynek warty dziesiątki, jeśli nie setki miliardów dolarów w długim terminie, no bo jednak kod cały czas jest i będzie pisany.